Ferdek próbuje ugotować sobie obiad, którym jest zupa błyskawiczna. Nie wie, jak ją przygotować, ale się udało. Po czym zaczyna jeść ją ołówkami, które szybko zmienia na łyżkę. Nagle rozlega się pukanie do drzwi. Kiepski prosi Waldusia, aby ten poszedł otworzyć. Waldek odpowiada jednak, że teraz ćwiczy mięśnie. Ferdek ze złością wstaje od obiadu i samemu idzie otworzyć drzwi. Za drzwiami stoi mężczyzna z ekipy reklamowej proszku do prania o nazwie Superwezyr. Zaczyna rozmawiać z Kiepskim o powyższym proszku. Ferdek jest zdziwiony, bowiem na żadną reklamę z nikim się nie umawiał. Na korytarzu pojawia się niespodziewanie Marian Paździoch, ubrany tylko w ręcznik. Okazuje się, że to Paździoch ma wystąpić w reklamie, tak więc ekipa poszła do niego i zaczęło się właściwe nagrywanie reklamy. Ferdek wraca do mieszkania. Jego uwagę przykuwa program telewizyjny oglądany przez Waldusia. Nosi on tytuł Warte Śmiechu. W programie pokazywane są śmieszne filmiki nakręcone przez zgłoszeniodawców przy pomocy amatorskich kamer wideo. A za najzabawniejsze filmiki można wygrać nowy dom, samochód czy małe AGD. Jest to oczywiście parodia Śmiechu Warte. Ferdek wpada na pomysł, aby nakręcić śmieszny filmik i wysłać go do telewizji, aby wygrać powyższe nagrody. Pierwszym pomysłem jest film z Haliną w roli głównej, Ślub z wypadkiem. Do tego jest jednak potrzebna suknia ślubna, a w nią Halina się już nie zmieści. Ostatecznie do filmu zostaje zaangażowana babka Kiepska. Dzieło filmowe ostatecznie zostaje nakręcone przez Waldusia, jednak nie jest ono śmieszne. W trakcie jego kręcenia w progu mieszkania Ferdka stają Paździoch i Boczek. Ferdek z babką mieli upaść na progu drzwi, ale upadli na Waldku, ponieważ Ferdek miał wcześniej problem z otwarciem drzwi. Waldek i Boczek zaczynają sobie z nich żartować. Paździoch wpada jednocześnie na pomysł nowego filmu. Tym są urodziny. Jak się później okazuje, niesie ze sobą także zagrożenie dla zdrowia. Ten film nie zostaje wysłany do telewizji, bowiem kończy się inaczej niż planowano. Zamiast wsadzić głowę w tort, Ferdek wkłada nóż do gniazdka energetycznego. Musiały zostać zabandażowane wszystkie palce na prawym ręku. W kuchni Paździoch proponuje alternatywny pomysł, równie niebezpieczny dla zdrowia, co urodziny. Wejście na żyrandol po drabinie celem wymiany żarówki. Nagły upadek i złamanie obydwu nóg. Boczek odrzuca go i proponuje swoją alternatywę. Potknięcie się poprzez nadepnięcie na niezauważone wcześniej grabie. Paździoch odrzuca jego pomysł i dobrze zrobił, bowiem później okazało się, że ten pomysł został już wcześniej wymyślony przez kogoś zupełnie innego. Waldek wymyśla swój, bardziej niebezpieczny. Proponuje wynajęcie kaskadera, oblanie go benzyną, rzucenie go z samolotu i podpalenie.
Niespodziewanie na dobry pomysł wpada sam Ferdek, tak zwane niewolnictwo afrykańskie. Każe on Waldusiowi zejść na dół do kiosku i przynieść 10 pudełek czarnej pasty do butów. Jakiś czas później Kiepskich odwiedza listonosz Edzio. Na korytarzu najpierw zaskakuje go Waldek z kamerą, przebrany za małpę, a następnie napadają na niego mieszkańcy kamienicy, przebrani za tubylców. Związują oni listonosza i na wielkim kiju niosą go do mieszkania Kiepskich. Ferdek pyta się listonosza, czy przyniósł już rentę. Ten jednak odpowiada, że dzisiaj ma tylko wezwanie na komendę dla Waldusia. Kiepscy wsadzają listonosza do wielkiego kotła stojącego w salonie. Udają, że chcą go ugotować. Przerażony Edzio omal nie dostaje zawału. Kiepscy odkrywają przed listonoszem tajemnicę. Jest on w ukrytej kamerze, ponieważ tak naprawdę trwało nagranie filmiku do programu. Poza serialem Waldek wysyła zgłoszenie z kasetą z nagranym filmem do telewizji. Wstępnie zgłoszenie zostaje przyjęte, ale okazuje się później, że to nie jest takie proste. Kilka dni później Kiepscy oglądają program Warte Śmiechu. Wszyscy z napięciem oczekują na ogłoszenie zwycięzcy plebiscytu na film roku. Wygrywa rodzina Pastewnych z Kórnika Dolnego. Zwycięski film nazywa się Ukryte Grabie i przedstawia mężczyznę sprzątającego podwórko obok nieistniejącego współcześnie wieżowca Poltegoru, który nagle wdeptuje w grabie, czego wcześniej nie zauważył. Po wdepnięciu boli go czoło. Okazuje się też, że Pastewni wpadli na ten sam pomysł, co wcześniej Boczek. Tadeusz Drozda, który prowadzi program, zwraca się jeszcze do Kiepskich z prośbą o nieprzesyłanie więcej filmów do programu. Ich propozycje były nieśmieszne, nudne, żenujące i denne. Ferdek jest wściekły. Nagle rozlega się pukanie do drzwi. Mariolka idzie otworzyć. Wchodzi mężczyzna z ekipy reklamy proszku do prania Superwezyr. W paździochu budzą się instynkty z wysłanego do programu filmiku Kiepskich. To samo dzieje się ze wszystkimi Kiepskimi. Osaczają oni przerażoną ekipę realizującą reklamę.